Gość poranka.
Minęła godzina 9:10, sprzed mikrofonu kłania się Michał Siedlecki. Zapraszam na audycję Gość Poranka. Dziś moim Państwa gościem poranka jest pani Iwona Szkopek, kierownik Ośrodka Interwencji Kryzysowej Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Płocku. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tematem dzisiejszej rozmowy będzie temat niełatwy, bo temat przemocy domowej. To duży problem w Płocku?
Tak, co roku mamy około 240 procedur niebieskie karty. Niebieska karta to jest procedura w rodzinie, w której jest podejrzenie przemocy, czyli w rodzinie, która jakby wyszła z tym problemem na zewnątrz. Czy to jest dużo? Chyba nie, ponieważ taki odsetek naszej populacji, odsetek rodzin nawet nie wynosi 1%, tak? 240, 238 czasami, w tym roku było około 240. O wiele bardziej niepokoi mnie ta właśnie liczba procedur nieujawnionych i rodzin, w których przemoc występuje, ale osoby jej doświadczające nie chcą z tym wychodzić na zewnątrz, bo takim rodzinom nie można pomóc.
No właśnie, a ta niechęć do sięgania po pomoc z czego wynika najczęściej?
Po pierwsze wstyd, bo coraz częściej przemoc dotyka rodziny wcale nie dysfunkcyjne, gdzie jest alkohol, to jest oczywiście mit, który jest już sukcesywnie obalany. Bardzo często są to rodziny tak zwane normalne, dobrze sytuowane, ludzie z wyższym wykształceniem i może to w jakiś sposób ich blokuje, tak, przed ujawnieniem. Strach przed sprawcą, bo sprawca jak tak robi pranie mózgu osobie doświadczającej przemocy, to ona jest w stanie uwierzyć, że sprawca przemocy może zrobić wszystko, dosłownie wszystko i dlatego boi się z tym wychodzić na zewnątrz. Chyba te dwie takie rzeczy najbardziej paraliżują osoby doświadczające przemocy w poszukiwaniu pomocy.
Osoba poszkodowana wybiela trochę sprawcę?
Tak, bardzo często. My zawsze pytamy osoby, które doświadczają przemocy, o oczekiwania, bo no nic na siłę, tak? I zazwyczaj wszystkie mówią, żeby on, ona się zmienił, zmieniła. To jest podstawowe oczekiwanie. Wcale nie chcą rozpadu rodziny, wcale nie chcą karania osób stosujących przemoc, tylko właśnie, żeby te osoby się zmieniły. Często wybielają. Nawet ostatnio rozmawiałam z panią, która bardzo broniła swojego męża, bardzo. No też trudno się dziwić, tak? I w zasadzie nie chciała żadnej pomocy poza tą, żeby on się zmienił po prostu.
I w tej zmianie, w realizacji tej prośby można jakoś pomóc?
Można, ale tak naprawdę zależy to w dużej mierze od osób stosujących przemoc, czy będą chciały takiej pomocy i z takiej pomocy skorzystać, a są różne możliwości w Płocku na pewno. Zależy też od samych osób doznających przemocy, na ile będą konsekwentne w tym, co zapowiadają osobom stosującym przemoc, w tym tak naprawdę z jakiej formy pomocy one też skorzystają, też jest dużo możliwości, więc cudów na pewno nie obiecamy. I czarodziejskiej różdżki też nie mamy, za pomocą której te osoby mogą się zmienić. Jest na to szansa duża, ale tak jak powiedziałam, zależy to od bardzo wielu czynników.
Mówi pani, że tych przypadków w Płocku nie ma szczególnie dużo, ale one występują. Możemy je jakoś scharakteryzować, z jakimi przypadkami przemocy mamy do czynienia najczęściej?
No najczęściej jest to przemoc wobec kobiet. Na te 240 procedur, 200 parę to są kobiety. Sporo jest przemocy wobec osób starszych i tutaj właściwie taka sama jest liczba starszych pań i starszych panów doświadczających przemocy, no i z roku na rok coraz więcej dzieci. Coraz więcej dzieci, które to ostatnio pojawiła się, nie wiem czy nowa forma przemocy, ale bardzo dużo jest takiego krzywdzenia dzieci przy okazji rozstania rodziców, kiedy rodzice walczą teoretycznie o dzieci, praktycznie dziećmi to są dzieci jako narzędzia, tak, żeby w tego drugiego rodzica uderzyć. Niestety uderza to tak w zasadzie przede wszystkim w dziecko.
Mówi pani, że 200 spośród tych 240 przypadków to przypadki, w których mężczyźni i mężowie terroryzują psychicznie i fizycznie kobiety, czyli rozumiem, że ta 40 jest sytuacją odwrotną.
Tak, 30 paru jest mężczyzn, w tym kilkunastu chłopców. Tak, oczywiście mężczyźni też doświadczają przemocy jak najbardziej, tak jak powiedziałam, starsi panowie, ale też młodzi. Dużo jest chłopców, tak, takich do 18 roku życia. Też tutaj w zasadzie jest równa liczba, mniej więcej równa dziewczynek i chłopców doświadczających przemocy, ale tak, faktycznie przemocy psychicznej, przemocy fizycznej doświadczają również mężczyźni. Taka jest prawda.
No właśnie, na czym ta przemoc w stosunku do mężczyzn wygląda? No bo jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, jak mężczyzna terroryzuje kobietę, a jak to wygląda w odwrotną stronę?
To różnie, zależy od relacji rodzinnych, od tego, jakie są jeszcze inne problemy w rodzinie. Przyszedł mi do głowy w tej chwili taki starszy pan, nad którym znęca się synowa i stosuje przemoc fizyczną i psychiczną. Do tego ma problem alkoholowy. Ale też mam teraz takiego pana, który jest młodym człowiekiem, 30-paroletnim i też żona z zaburzeniami psychicznymi i z problemem alkoholowym. Zdarzyło się, że go uderzyła, popchnęła, szarpnęła, on jej nie oddał.
Natomiast wyzywa, poniża właściwie codziennie, tak, w obecności zresztą ich dziecka, więc takie sytuacje też się zdarzają. Tak jak powiedziałam, tutaj takim czynnikiem dodatkowym jest niestety, no może nie choroba, ale zaburzenia psychiczne u tej pani.
Chcę też podsunąć receptę i rozwiązanie takiego problemu. Gdzie możemy rozwiązania w Płocku szukać? Bo mówi pani, że jest sporo miejsc, które poradzą sobie z nami, z naszą psychiką. W takim razie, gdzie tej pomocy szukać?
Ja jestem przedstawicielem Ośrodka Interwencji Kryzysowej, więc oczywiście zawsze będę zachęcała najbardziej do skorzystania z naszej oferty, tym bardziej, że jest ona bogata, bo mamy ośrodek terapeutyczny, który funkcjonuje w godzinach popołudniowych, ośrodek interwencji w godzinach dopołudniowych. Jest pomoc psychologa, jest pomoc w formie programu edukacyjno-korekcyjnego dla osób stosujących przemoc, nie radzących sobie z agresją i się zgłaszają osoby, chcę powiedzieć, bo całkowicie dobrowolnie, troszkę niektórzy są zmotywowani przez grupy robocze prowadzące niebieskie karty, ale przychodzą faktycznie, jest parę osób, które w tym biorą udział. Są grupy wsparcia. Tutaj chciałabym, jeśli można, chwilkę się zatrzymać, grupy wsparcia i grupy terapeutyczne w Płocku, dlatego że to jest bardzo fajna forma pomocy, wymiana doświadczeń, praca nad też własnymi różnymi słabościami. Ale ludzie boją się grup, ponieważ myślą, że no nie wiem, będą się wstydzić coś powiedzieć, będą oceniani, nic takiego nie ma miejsca, więc ja do udziału w takich grupach zachęcam. U nas też jest grupa i terapeutyczna, i grupa wsparcia. Pomoc w formie psychoterapeuty też jest u nas, psychologów. Właściwie jest w całym mieście. Na Misjonarskiej funkcjonuje punkt konsultacyjny prowadzony przez Urząd Miasta Płocka. Tam jest i prawnik, i specjalista terapii uzależnień. Jest 4 psychologów, jest specjalista do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie. W Metanoi też jest bardzo wielu specjalistów. Metanoi na Kobylińskiego, to jest Centrum Psychologiczno-Pastoralne. Tam na przykład są psycholodzy dla dzieci. Mam nadzieję, że u nas też będą wkrótce. Też jest wielu psychologów, też jest specjalista do spraw przeciwdziałania przemocy. No w wielu, wielu miejscach, tak. Te takie najbardziej podstawowe właśnie przyszły mi do głowy.
I o nich warto pamiętać. I pierwsza chyba taka rada, że nie wstydzimy się swojej sytuacji.
Nie, nie wstydzimy się. Każdy specjalista jest zobowiązany do zachowania tajemnicy, więc wiadomo, że jeśli ktoś sobie tego nie życzy, to poza cztery ściany to nie wyjdzie. No chyba że jest to przypadek takiej przemocy, że jesteśmy zobowiązani do złożenia zawiadomienia do prokuratury. Ale to też są określone procedury, postępowanie. Tak naprawdę osoba doświadczająca przemocy najwięcej ma tu do powiedzenia i musi potwierdzić to, co my napiszemy.
Prokuratura albo postawi zarzuty, albo nie, ale to jest właściwie jedyny przypadek. Poza tym nie ujawniamy no właściwie na zewnątrz niczego, tak? Nie, no nie ujawniamy niczego, bo jesteśmy zobowiązani do zachowania tajemnicy. Czasem jak sytuacja też dotyczy dzieci, to wiadomo, że musimy zareagować, ale to tylko w takich przypadkach.
I to była garść informacji, które mam nadzieję będą dla Państwa przydatne, a ja dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję.
Gość poranka.